Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, takim trochę tutorialem, trochę filmem pogadankowym, w którym pokażę Wam, w jaki sposób moim zdaniem fajnie można ożenić e, modne ombre na ustach z resztą makijażu, tak żeby to się sprawdzało w dziennym wydaniu. Oczywiście dzienne wydanie dla każdego znaczy co innego. Dla jednych z nas to jest dzienne wydanie, w którym idziemy do pracy, w biurze na przykład, do szkoły. Dla kogoś innego to jest takie dzienne wydanie, wiecie, gdzie em, w cudzysłowie latamy po mieście. Także dopasujcie to do swojej wersji dziennego makijażu. Można to zrobić w różnych opcjach kolorystycznych. E, pokażę Wam mój sposób właśnie też na usta ombre. E, jak widzicie, bazę do maki- makijażu mam już przygotowaną, żeby skupić się na tym, co jest najważniejsze. Moje brwi wydają się teraz bardzo ciemne, dlatego że reszty makijażu nie mam. I ponieważ chcę sięgnąć po róże, zrobiło mi się tak trochę wiosennie, widzicie. Także zacznijmy właśnie od wspomnianych ust, żeby do nich dopasować resztę. Pierwszy produkt, którego użyję, to różowa konturówka. Konturówki Avon są bardzo trwałe, bardzo dobrej jakości. Mają też bardzo przyjemne, dość matowe wykończenie, dzięki czemu długo się utrzymują na ustach. Zaczynam od obrysowania. Celowo też mam zostawione resztkę podkładu, która mi się, wiecie, nałożyła na usta przy aplikowaniu go. Celowo to zostawiałam, żeby mój makijaż był trwalszy i żeby łatwiej mi się obrysowywało teraz usta. Jak nie trudno też zauważyć, ja jadę po zewnętrznej części ust. Jak przyjrzycie się swoim ustom, macie jakby dwa ich kontury. Macie kontur wewnętrzny, który wyznacza granicę czerwieni ust, i macie kontur zewnętrzny. Jak spojrzycie pod światło, taką białą linię wypukłą naokoło ust, która jest jakby drugim konturem i ja po tym drugim się poruszam logicznie, żeby usta powiększyć. Jak już narysowałam taką jedną w miarę równą linię, będę ciągnąć drugą, tak żeby ten kontur, ciemniejszy kolor miał był grubszy. Po prostu popatrzcie. Tu mam chore. Miałam mały wypadek, nie jest to żadna opryszczka ani nic, to jest takie, powiedzmy, zadrapanie głębokie, więc tu musicie mi troszeczkę <laughs> nierówność wybaczyć. Teraz będę nakładać zdecydowanie jaśniejszą różową szminkę, widzicie, w takim fajnym, zgaszonym kolorze. Będę nakładać na środkową część ust, a potem będę to wszystko sobie blendować, rozcierać ze sobą, żeby powstało ombre. No teraz to by było idealnie.
Dodam trochę jeszcze tej konturówki, żeby przyciemnić troszeczkę. Mi też zależy, żeby to moje ombre, tak jak Wam zaczynałam e, mówić na początku filmu, było bardziej w wersji dziennej, więc ja zdecydowałam się na odcienie różowe, jakby jeden kolor, czyli jeden kolor w różnych odcieniach. Nie kombinuję tutaj na przykład z pomarańczem i z różem, tak? To by było zdecydowanie bardziej ekstrawaganckie. Na środek nałożę jeszcze trochę jasno-różowego mlecznego błyszczyku. No i teraz słuchajcie, zakładając, że ktoś zada sobie już tyle trudu, dla mnie to w pewnym sensie jest trud, dlatego że ja nie przykładam aż takiej wagi nigdy do makijażu ust. I ktoś wykona tak skomplikowany makijaż ust, to powiedzcie same, co zrobić z oczami. Więc są dwie super proste opcje. Albo tylko tuszujemy super mocno rzęsy, albo robimy kreskę eyelinerem. Ja z moimi grubymi brwiami wyglądałabym źle teraz i, i już niesamowicie groteskowo, gdybym miała tylko wytuszowane rzęsy, więc narysuję klasyczną kreskę z jaskółką i wytuszuję rzęsy. Żeby ta kreska była dodatkowo jeszcze bardziej miękka, wezmę sobie tutaj cień brązowy numer cztery z palety Au Naturel i lekko przykryję tą kreskę, rozcierając też w ten sposób jej granice. No i czas na tusz do rzęs, tusz MARK Spectra Lash Mascara, oczywiście czarna. No i słuchajcie, wychodzi nam z tego taki modern pin-up. Ja wzięłam najgrubszą opcję rzęs, jeśli chodzi o ten tusz, więc jak widać upaćkałam się totalnie. Poczekam, aż to przeschnie, zanim e, zacznę te plamki ścierać, żeby sobie nie zrobić krzywdy i nie porozmawyzywać tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o policzki, nałożę te kuleczki. To są Avon Glow, kuleczki w kolorze Cool. Nanoszę je na całe policzki w ramach różu. I makijaż w zasadzie gotowy. Słuchajcie, co Wam powiem na koniec, to pamiętajcie przede wszystkim, że makijaż to jest tylko zabawa. Jeżeli Wam się nie podoba, absolutnie nikt Was do tej mody, do trendu takiego nie zmusza. Jeżeli Wam się podobają usta ombre, to pewnie eksperymentujcie. Usta w ogóle to jest chyba najmniej w ogóle trwała e, część makijażu, także możecie je zetrzeć w kilka sekund, jeżeli Wam się nie spodobają. Możecie zrobić zdecydowanie delikatniejsze oko, delikatniejsze rzęsy, jeżeli nie lubicie tak grubych, oblepionych rzęs jak ja. Możecie zrobić delikatniejszą kreskę.
E, usta możecie zmienić na wersję nude. Jeżeli byście zmieniły na wersję nude, to jest bardzo fajna konturówka e, nude albo spice i do tego e, szminka natural nude na przykład. Bardzo to da fajną kombinację też w takich właśnie beżowych nude odcieniach. Ja Wam powiem, mi się trochę wiosennie przez te różowe usta zrobiło. Jak mówię, ja uważam, że makijaż to jest tylko i wyłącznie zabawa i tak za chwilę tego nie będzie, także mam nadzieję, że się zainspirujecie, może poczujecie e, miłość do różu na wiosnę i do następnego razu, buziaki.